Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam w kolejnym odcinku Raportu Kubickiego. Dzisiaj tak naprawdę skupimy się na dwóch tematach. Jeden związany z tym incydentem w Minneapolis z środy 7 stycznia, a drugi to będzie komentarz do protestów rolników, ale w ogóle w innym wydaniu niż byście się spodziewali mojej strony. Będzie zaskoczenie. Przejdźmy do odcinka. Moi drodzy, żeby zacząć komentować sytuację z Minneapolis ze stanu Minnesota w Stanach Zjednoczonych, przede wszystkim należy zapoznać się z materiałem filmowym. Mam materiał filmowy, który został udostępniony przez New York Times i ja wam go pokażę. To jest 3 minuty 54 sekundy. Moi drodzy, tam nie ma polskiego tekstu, nie ma tłumaczenia, nie ma cięć. To jest wszystko tak, jak zrobił to New York Times. Dlaczego ja wam to pokazuję? Chodzi o to, żeby nikt nie zarzucił, że ja manipuluję, że ja ustawiam materiał. Nie, moi drodzy, wszystko idzie tak, jak zostało to nagrane w oryginale z New York Timesa. Zapraszam do materiału.
On Wednesday, in Minneapolis, a federal agent fatally shot a motorist, 37-year-old Renee Nicole Good. Trump administration officials said these were, quote, defensive shots fired because the officer was being run over.
And a woman attacked them and those surrounding them and attempted to run them over.
But our analysis of bystander footage, filmed from different angles, appears to show the agent was not in the path of the victim's SUV when he fired three shots at close range. Here's how events unfolded. Moments before the shooting, the victim's maroon SUV is stopped in the middle of the street. Multiple unmarked federal vehicles are idling nearby. Secretary Noem alleged the motorist, quote, was blocking the officers in. Bystanders are blowing whistles and yelling at federal agents.
Go home to Texas!
Then, federal vehicles start moving toward the maroon SUV, with sirens and lights blaring. A federal agent films the scene on his phone. The driver rolls forward slightly, turning left, then stops and waves for others to go ahead. Two agents exit this silver pickup and walk toward the vehicle. Moments later, shots are fired. Let's look at the scene again more closely. This is the agent who shoots the driver. He walks around the car filming and disappears from view. Other agents pull up and order the driver to exit her vehicle.
One of them grabs at the door handle and reaches inside. The SUV reverses, then turns right, apparently attempting to leave. At the same time, the agent filming crosses toward the left of the vehicle and grabs his gun. He opens fire on the motorist and continues shooting as she drives past. The moment the agent fires, he is standing here, to the left of the SUV, and the wheels are pointing to the right, away from the agent. This appears to conflict with allegations that the SUV was ramming or about to ram the officer. President Trump and others said the federal agent was hit by the SUV, often pointing to another video filmed from a different angle. And it's true that at this moment in this grainy low-resolution footage, it does look like the agent is being struck by the SUV. But when we synchronize it with the first clip, we can see the agent is not being run over. In fact, his feet are positioned away from the SUV. The SUV crashes into a white car parked down the road. A bystander runs toward the collision. The federal agents on scene do not appear to rush to provide emergency medical care. Eventually, the agent who shot the motorist approaches the vehicle. Seconds later, he turns back around and tells his colleagues to call 911.
Shame! You shot someone! You shot someone! You
Agents block several bystanders who attempt to provide medical care, including one who identifies himself as a physician.
I go check a pulse.
No! Back up! Now!
I'm a physician!
I don't care.
At the same time, several agents, including the agent who opened fire, get in their vehicles and drive off, apparently altering the active crime scene.
Szanowni moi drodzy, żeby zacząć w ogóle omawiać tą całą sytuację, należy sobie odpowiedzieć dla takiego zagadnienia, odpowiedzieć na pytanie, co to jest to ICE. Po polsku można przeczytać ICE, ewentualnie ICE, ale tak naprawdę jest to Immigration and Custom Enforcement, czyli to jest agencja do spraw cudzoziemców. Jaki to może mieć odnośnik w Polsce? Mniej więcej, moi drodzy, wygląda to jak połączenie Urzędu do Spraw Cudzoziemców ze Strażą Graniczną. Tyle, że ICE działa tak naprawdę wewnątrz Stanów Zjednoczonych. I tutaj na początku tego materiału filmowego widzieliście, jak idzie jeden funkcjonariusz w tym mundurze takim słotowym z napisem, z tymi tutaj takimi naklejkami Police ICE. Moi drodzy, to się nie wyklucza, ponieważ zastępcy szeryfa mogą być również funkcjonariuszami tej agencji ICE. Mogą oni wykonywać zadania związane z ICE. Jest to o tyle wygodne dla prawa, że mają rozszerzoną jurysdykcję, mogą wykonywać wiele różnych zadań więcej po prostu.
I tutaj ten materiał, który widzieliście, tak jak powiedziałem, jest z New York Timesa. Jest również materiał, który tak naprawdę wszyscy widzieli już, podejrzewam, z kamery, z tego telefonu, tego funkcjonariusza. I ja właśnie chciałem się tu skupić na jednej rzeczy. Dlaczego ten funkcjonariusz nie miał tak zwanej kamery nasobnej? Otóż nie wszystkie hrabstwa wymagają, żeby policjanci mieli. Nie wszystkie komendy policji mają na tyle budżetu, żeby ci policjanci to mieli, ale ten funkcjonariusz był doświadczony, o czym powiem później. Wiedział, że sytuacja jest dynamiczna, więc chciał to wszystko udokumentować. To można zarzucić temu funkcjonariuszowi. Moi drodzy, przede wszystkim jak ja to widzę, wyszedł przed maskę tego samochodu. Czy on się spodziewał, że ta pani go będzie chciała przejechać? Myślę, że nie. Dlaczego powiedziałem, że był doświadczonym funkcjonariuszem? Moi drodzy, on w tej służbie pracuje już długo, długo lat, ale z takimi sytuacjami miał również do czynienia i za chwilę dojdziemy do całego meritum. Ten funkcjonariusz, nagrywając ten materiał tym telefonem, obszedł ten samochód dookoła. Drugi funkcjonariusz, który chciał go wesprzeć, nakazał tej pani, żeby wyszła z tego samochodu, ale jednocześnie w tym momencie ta jej tak zwana partnerka się do tego wszystkiego zaangażowała, ta, która stała od strony pasażera, ta, która swoim telefonem nagrywała tego funkcjonariusza i ona ją, można powiedzieć, podpuszczała i krzyczała do niej: jedź, jedź. Tak, jest tam coś takiego w nagraniu. Oczywiście tutaj New York Times tego nie pokazał, ale jest to z nagrania tej kamery z telefonu funkcjonariusza. I tutaj taka dygresja. Otóż ta pani również będzie mieć zarzuty, bo zgodnie z prawem stanowym stanu Minnesota, o ile dobrze to udało mi się znaleźć, to jest artykuł 115, paragraf 2, za podżeganie do zabójstwa. I ta pani, z tego co komentują amerykańscy komentatorzy takich sytuacji, będzie startowała od 15 lat w górę. Tak to mniej więcej wygląda. Ale lećmy dalej z tym tematem, bo tu, moi drodzy, sytuacja zaczyna się zaogniać. Otóż ten pan, stojąc na tak naprawdę przodzie tego samochodu, moi drodzy, ta pani, która była za kierownicą, widziała go mniej więcej tak jak wy mnie teraz, czyli gdzieś odtąd. Dlaczego? Bo nikt się nie skupia na tym samochodzie. Ten samochód to był Honda Pilot. Ja sobie to wszystko posprawdzałem. Honda Pilot akurat to był rocznik, o ile dobrze kojarzę, rocznik 2016. Silnik 3,5 litra benzynowy V6 o mocy 280 koni. No moi drodzy, kawał maszyny dwutonowej. I ktoś tam powie, że ta pani była nieuzbrojona. Drodzy, ten samochód był jej bronią.
I teraz dochodzi do sytuacji takiej, że oczywiście niektórzy komentatorzy z lewej strony politycznej twierdzą, że dokonane zostało morderstwo na tej bezbronnej oczywiście pani, która nie chciała nikomu zrobić krzywdy. Ale jak zwrócicie uwagę na ten materiał, jak widzieliście go, ta pani ruszyła dosyć agresywnie. Dlaczego? Bo te koła tam zabuksowały. Moi drodzy, da się ruszyć na takiej nawierzchni, żeby koła nie buksowały, ale ta pani, podejrzewam, wcisnęła gaz do oporu. I w momencie, kiedy ten pan znajdował się na narożniku na wysokości przedniej lampy tego samochodu i widział, że ta pani już zaczyna nieodpowiednio, że się tak wyrażę, zachowywać, on już wyciągnął pistolet, bo wiedział, że sytuacja się zaogni. Skąd on to wiedział? Moi drodzy, kilka miesięcy wcześniej ten funkcjonariusz miał podobny incydent, tylko że tam nie był biały Amerykanin, tylko był czarny Amerykanin, który dodatkowo był uzbrojony i on tego funkcjonariusza potrącił, mało tego, przeciągnął go pod samochodem i ten funkcjonariusz miał ponad 30 szwów założonych. Czy to mogło się nad nim odbić negatywnie? I tak, i nie. Zapewne było to jakieś przeżycie, które w momencie tej sytuacji, która miała miejsce w środę, uruchomiło taką zapadkę. Uważaj stary, za chwilę może coś pójść nie tak. Ale druga, powiedzmy, opcja jest taka, że bądź czujny. I on był czujny. Moi drodzy, w moim odczuciu, i to jest moja subiektywna opinia, zareagował jak najbardziej prawidłowo. Dlaczego ja tak mówię? Zauważcie, że po oddaniu tych trzech strzałów on nie panikuje, on nie biega z tym pistoletem, on nie próbuje cokolwiek innego zrobić, on automatycznie, odruchowo ten pistolet wkłada do kabury. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że to jest wyjątkowo dobrze wyszkolony funkcjonariusz. On wie, co się robi, on wie, jakie są procedury, on wie, jak to wszystko powinno wyglądać. Na pewno nieraz był w takiej sytuacji, także ja tutaj pod tym kątem bym nie miał do niego zarzutów. I moi drodzy, musimy sobie przyjąć jedną rzecz. To nie jest tak, że wszyscy policjanci wychodzą rano z domu, wypili kawę i mówią, dobra, dzisiaj sobie kogoś odstrzelę. To tak nie działa, bo oglądałem dużo materiałów z takich różnych kanałów. Jest taki Police Activity amerykański, gdzie praktycznie wszystko z tych kamerek policyjnych jest wrzucane do sieci, wszystko co pokazują policjanci i różne są zachowania. Niektórzy płaczą, niektórzy po prostu nie dociera do nich, co się wydarzyło, niektórzy zapadają w szok i różne inne ludzkie, zwykłe reakcje zwykłego człowieka. Ten policjant naprawdę wysoki stopień opanowania, pistolet chowa do kabury i co robi? Idzie z tą kamerą cały czas włączoną, idzie nagrywać dalej tą całą sytuację. Tam również podniosły się głosy, że Ten policjant został od razu zabrany z tego miejsca. Tam od razu spekulacje, że pewnie będą chcieli zatrzeć ślady. Otóż nie. Moi drodzy, procedury policji amerykańskiej, ja to też sprawdziłem, dużo troszeczkę pooglądałem tych materiałów, są takie, że w momencie, kiedy jest tak zwany fire shot, czyli ktoś zostaje zastrzelony, policjant, który oddaje strzały, jest izolowany z miejsca, z tej crime scene, z tego miejsca, tego incydentu, żeby po pierwsze nie próbował sobie dorabiać różnych historii, żeby nie próbował mataczyć, jak również, żeby inni i ludzie nie mieli na niego wpływu. Jest automatycznie izolowany, przewożony do komendy policji i tam już detektywi z tego Wydziału Spraw Wewnętrznych zaczynają z nim przesłuchanie. Druga sprawa, tam jest taka sytuacja, że jeden z tych przechodniów próbuje zaangażować się w tą całą sytuację i mówi, że jest lekarzem i on chce tą panią reanimować. I policjanci nie pozwalają, odganiają wszystkich z chodnika. I bardzo dobrze, bo takie są procedury. Moi drodzy, sprawa number one, można tak zaakcentować. Skąd wiadomo, że ta pani nie żyje? Nie jest to stwierdzone. Skąd wiadomo, że nie zadziała adrenalina, a nie miała na przykład broni w samochodzie? Broni palnej, broni białej. Tego nie wie nikt. Więc nie można narażać ludzi z zewnątrz, tak zwanych gapiów, na sytuację, żeby była następna osoba poszkodowana, bo osoba będąca pod wpływem adrenaliny, ona już tak naprawdę nad sobą nie panuje i być może mogą być to takie działania instynktowne. Czemu tak mówię? Szanowni, widziałem materiał filmowy, gdzie policjant będący na akcji rozpoznania, w zasadzie to był detektyw, bo nie umundurowany policjant cywilnym samochodem, otrzymał 9 postrzałów od bandyty. W ręce, w nogi, tak moi drodzy, 9 postrzałów. W bliskiej odległości, bo on siedział w samochodzie. Ten bandzior wszedł, tak naprawdę podszedł do tego samochodu i przez okno pasażera oddał do niego 9 strzałów. A ten policjant jeszcze zdążył wyskoczyć z tego auta i gonił tego bandytę i go zastrzelił. Tak, moi drodzy, tak adrenalina działa na ludzki organizm. Więc tutaj też nie było gwarancji, że ta pani nie żyje na pewno. Zresztą procedury w policji amerykańskiej są takie, że nawet gdy osoba jest zastrzelona i leży na chodniku, to w tym filmie jest niepokazane, policjanci skuwają ją w kajdanki. Dlaczego? Dla własnego bezpieczeństwa. Funkcjonariusze służb medycznych w Stanach Zjednoczonych, głównie to są strażacy, w niektórych akcjach policyjnych są wyposażani w kamizelki kuloodporne. Dlatego, że nawet osoba wydająca się jako ta zabita, może się nagle okazać, że żyje i może jeszcze komuś zrobić krzywdę. Także tutaj od strony proceduralnej wszystko jest ok.
Ale moi drodzy, oczywiście pozostaje wątek tutaj pani, tej Renee Good, której chcą tutaj media zrobić świętą krowę niepokalanego poczęcia, że się tak wyrażę. Tak, moi drodzy, z takim przekąsem to powiedziałem. Dlaczego? Otóż ta pani, będąca w związku z kobietą, że mnie to nie dziwi, ma troje dzieci. Była matką trójki dzieci. Ale, no i to co po ale jest najważniejsze, dwoje dzieci zostało jej sądownie zabranych. Dlaczego? Bo jej partnerka przypalała te dzieci papierosem. Tak, moi drodzy. Ale oczywiście media lewoskrętne robią z nią jej męczennicę i w ogóle nie wiadomo co. I tu jest jeszcze jeden wątek w tej sprawie. Ten policjant nie chciał tej pani zabić. To widać. A wiecie dlaczego? Przede wszystkim jak podszedł na interwencję do niej, on nie wyciągnął pistoletu. On wyciągnął telefon komórkowy. Dlaczego? Otóż ta pani razem z tą swoją żoną, czy jak ją tam nazywać, partnerką, przez cały dzień jeździły za tymi funkcjonariuszami i utrudniały im ich pracę, opóźniały, blokowały i tak dalej. No, robiły wszystko, żeby tak naprawdę ci funkcjonariusze nie mogli wykonywać swojej pracy zgodnie z przeznaczeniem. Mówiąc krótko, przeszkadzały, narażając ich i siebie na niebezpieczeństwo. No, skończyło się jak się skończyło, to widzimy. Ale jest tam jeszcze ta sytuacja, kiedy ten funkcjonariusz tym telefonem okrąża ten samochód tej zastrzelonej, a jej partnerka, jak to się mówi, podjudza jeszcze zza pleców i ona również nagrywa, no to wszystko dla tego internetowego hejpu. I teraz rodzi się pytanie, czy policjant zareagował słusznie? Szanowni, powiem to zupełnie jako Marcin WALKER. To jest tylko i wyłącznie moja subiektywna. W moim odczuciu jak najbardziej tak. Dlaczego? Szanowni, ta pani zastrzelona chciała tego policjanta rozjechać. To było zagrożenie. A co by było, gdyby jej się tak udało uciec tym dwutonowym samochodem pod adrenaliną dokonałaby jakiejś innej zbrodni. Tak, moi drodzy, bo wtedy takie dwutonowe auto staje się bronią. Gdyby na przykład kogoś rozjechała, byłoby to zabójstwo. Gdyby kogoś uszkodziła, byłoby to, można powiedzieć, przestępstwo uszkodzenia ciała i tak dalej, i tak dalej. W moim odczuciu ten policjant zapobiegł dalszym tak naprawdę przestępstwom i zbrodniom. Tak to widzę, taka jest moja subiektywna opinia. I od razu powiem, nie każdy się musi zgadzać. Tylko weźmy pod uwagę, że jeżeli policjant nakazuje ci wysiąść, tak zrobił to drugi funkcjonariusz, próbował te drzwi otworzyć, tą panią wyciągnąć z tego samochodu, ona się w tym aucie zamknęła.
to po prostu wysiadasz. Jeżeli policjant nakazuje ci wykonywanie jakiejś czynności, to to robisz. Tym bardziej, że to nie jest, moi drodzy, Polska, gdzie policjanci tak naprawdę nie potrafią sobie z takimi sytuacjami działać, tylko tak naprawdę działają werbalnie. W Stanach Zjednoczonych policja ma bardzo szybkie, jak to się mówi, użycie broni. Oglądałem materiały, gdzie w ciągu 1,2 sekundy potrafi zostać, jak to się mówi, prawo wyegzekwowane za pomocą panów, powiedzmy, Hecklera and Kocha, ewentualnie pana Glocka. Tak to można powiedzieć. I jeszcze raz powtarzam, w moim odczuciu funkcjonariusz zadziałał prawidłowo, bo po to on po prostu jest. No cóż, ta pani prowokowała. Jest takie powiedzenie, które ja często powtarzam. Chcącemu nie dzieje się. I to tyle komentarza do tej sytuacji i przechodzimy do następnego tematu. Moi drodzy, drugi materiał dotyczy protestów rolników, ale powiedziałem, że będzie to w innym wymiarze. Zobaczcie ten materiał.
Ale stary, ja tak się zastanawiam ostatnio, bo jakby usiadłem do tego tematu. Po co nam rolnicy w Polsce, skoro wystarczy pójść do sklepu i kupić, kurwa, czy to warzywa, czy to owoce, czy cokolwiek, czego potrzebujemy. No, po co nam rolnicy w Polsce? Niech sobie protestują, no. Warzywa mam w Lidlu, w Carrefourze, owoce też są dobre. Wszystko, co chcecie, macie w sklepie obok. Nie kumam tego.
Moi drodzy, ktoś powie, a małolat sobie pieprzy głupoty i tak dalej. No nie. Szanowni, to nie jest taki zwykły małolat. Kto to jest? Już pokazuję. To jest jego YouTube'owy kanał Franio. 135 tysięcy subskrybentów, 219 filmów. Moi drodzy, robi również materiały na platformie Twitch, robi również na platformie Kick. Kick u góry widzicie, platforma to, tu jest jego banner, platforma Kick to jest taka platforma, ja to nazywam, że to jest śmietnik internetu. Dlaczego? No bo tam się już skupili patostreamerzy, gdzie zostali w większości poblokowani i tam największe odklejki, jak również i widzów też się pojawiają. I ja sobie oczywiście przejrzałem niektóre materiały tego twórcy i on ma tu bardzo dużo wyświetleń w niektórych materiałach, na przykład bardzo dużo wyświetleń ma na shortsach i szanowni 250 tysięcy, niektóre 23 tysiące, ale są niektóre takie shortsy, na przykład ten 1 milion 600 tysięcy. Szanowni, i o czym to świadczy? Ja powiem tak. Świadczy to tylko o tym, że ktoś Werbował, bo to na pewno nie jest jeden, takich młodych youtuberów, którzy za parę złotych prawdopodobnie, bo pewności nie mam, ale tak to mogę odbierać, powiedzą wszystko, co im tak naprawdę się nakazuje. Bo on w tym filmiku tak to niby bezwiednie powiedział. Nie sądzę, że jest takim ignorantem, bo moi drodzy, ktoś, kto prowadzi taki kanał, to zarabia na tym naprawdę potężne pieniądze, bo on cały czas gdzieś tam podróżuje po świecie i tak dalej. Z tych monetyzacji się dosyć mocno utrzymuje, czyli buduje te zasięgi, buduje te wyświetlenia. Jest już taką osobą opiniotwórczą, no to wiecie, nie jest to głupia osoba. Nie robi takich rzeczy bezwiednie, nie robi takich rzeczy bezmyślnie. Podejrzewam, nie mam pewności, że mogła być to na przykład ustawka, że ktoś z tych, jak to się mówi, prowadzących na jego streamie rzucił takie pytanie, na przykład, co sądzisz na temat protestu rolników? No, to jednak jakaś tam ikona dla tej młodzieży, tak? No i on tu swój, jak to się mówi, jak ja to nazywam, wysryw zaprezentował. I co się dzieje? I tacy 14-15-latkowie, którzy nie są w ogóle zorientowani, później powiedzą, a po co nam jakiś rolnik? Jak my sobie kupimy w Lidlu, my sobie kupimy w jakimś innym markecie, w dupie z rolnikami. Tak, moi drodzy, tak to po prostu wygląda. I dlatego ja, jak również inni twórcy naszego po prostu levelu, będziemy robić live'y, na których będzie mówiona prawda o rolnictwie i nie tylko o rolnictwie, jak o różnych innych rzeczach, żeby tego typu właśnie treści patostreamerskie, bo tak to można nazwać, były w pewien sposób kontrowane. I ktoś powie, panie Marcinie, czemu pan ma takie małe zasięgi? Moi drodzy, kupiło się tu wokół mnie i nie tylko mnie, tak jak również Olka czy Chrisa, wielu ludzi inteligentnych z otwartymi umysłami. Moi drodzy, do was nie trafiają takie treści, jak na przykład tworzący Franio, bo to jest po prostu dno, rynsztok i tak dalej. Bo wy byście się nawet tym nie zainteresowali. Ja również nie wiedziałem nawet, kto to jest, bo z kronikarskiego obowiązku musiałem to zweryfikować. Ale małolaci, młodzież, dzieci, oni się tym, można powiedzieć, po młodzieżowemu jarają, kręci ich to. Taka osoba, wrzucając taki materiał, robi przepotężną krzywdę. I teraz tak, jest to tak skonstruowane, że nawet gdyby ktoś chciał mu coś zarzucić, zaskarżyć go, nie może.
To nie jest rzucona głupia wypowiedź w eter. Nie, moi drodzy, to jest wszystko przemyślna manipulacja. I my będziemy robić live'y, materiały, które będą takie manipulacje obalać, bo każdy inteligentny człowiek zdaje sobie sprawę, że ten gość pieprzy głupoty, mówmy jak jest. Natomiast dzieciaki tego nie rozumieją. Ale w związku z takimi sytuacjami już w ten najbliższy piątek będzie Julita Olszewska i Daria z Łącznika, która opowie, jak to po prostu na proteście wygląda. Tak, moi drodzy, chciałem się z wami z tym podzielić, bo po prostu gdy zobaczyłem ten materiał, to najpierw się ściśnieniowałem, ale później mówię, o nie, nie, tu jest drugie dno. I po sprawdzeniu tego kanału, co to jest, kto to jest, jak to jest, bo w ogóle on się takimi treściami nie zajmuje, a nagle tu takie wrzutki robi. To stwierdziłem, że ten trend się pojawia coraz mocniej. Trzeba mieć na to oko. To tyle w kwestii komentarza, moi drodzy, ale jeszcze suchar. Moi drodzy, a dzisiejszym sucharem niech będzie aforyzm. Seks to nie są szachy. Kończenie w trzech ruchach nie robi wielkiego wrażenia. I tym dowcipem kończę dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się. Dobrego dnia. Bye!